Cześć wszystkim, ja jestem Noisik. A to jest odcinek o dodatkach. Ostatnio wiele osób mnie prosiło, pisało w komentarzach, żebym przedstawił swoje dodatki lub po prostu pisali, żebym podał jakieś dymki czy coś. No, tutaj mamy przykład, komentarz, że mogę zrobić. No to tak o. Moje dodatki są takie. Wchodzimy w aktywne dodatki. To jest Stamina, Better Mod, licznik zawróconych. To się przydaje do questa dziennego, tam z zawróceniem. Emotikon na czacie, Curtis. Muzyka przy SP2, zmienia panel lotów. Panel wygląda tak, już wam pokazuję. To wygląda tak o. Lecimy dalej. Mieczyk jako kursor, to jest ten kursor właśnie teraz jak jeżdżę. Star Legendy, to zmienia po prostu wygląd legend. Korona z PH, to jest taka korona. Show Battle, tutaj jeżeli mam z kimś walkę, ja wam pokażę. Biję Starhona. No i nic muszę klikać, klikam prawym przyciskiem myszy na no tę kuleczkę i pokazuję na ostatnią walkę. Dalej, co tu jest? Remove EQ. No to po lewej stronie ekwipunku przycisk zdejmujący EQ. To jest to. Klikamy po prostu tak i zdejmujemy całe EQ. Czasami się buguje i trzeba kilka razy kliknąć. Co tu dalej jest? Change character. No to to jest, jak się ma, to jest to. Ładne tipy. To są jakieś tipy, tylko ja szczerze nie pamiętam, mam jakie, byście musieli sobie sprawdzić. Paczka dodatków to jest moje, no i tu są dalej, tu dalsze dodatki są moje. No to zaraz wam jeszcze pokażę, wejdę w Addons. No to tak o, tutaj mam paczkę dodatków. Szczerze nie pamiętam, mam co tutaj, nie pamiętam, co tutaj dałem, ale paczka jest prosta do zrobienia ogólnie. Dam wam linka do niej w komentarzu. Skopiujemy od razu, co tutaj dalej mam. Tutaj jest chyba tak sama paczka, tylko dla zastępcy. Motyw starych orłów mamy. Tło ładowania. Mapka z talokiem P3, P4. Tutaj nie używam tego akurat. Zgopy też nie. Chodzenie tyłem tutaj mamy. No to za to bana nie ma, ale tego nie udostępniam oczywiście. Exp na górze. To dodatek tutaj pokazuje nam expa. Zainstalujemy sobie, zaraz wam pokażę, jak to działa. Moje dodatki. Odświeżamy. Dobra, jakiś potworek. O, tutaj jest. To ubijmy sobie. I dodatek pokazuje tutaj expa na samej górze. Fajny dosyć. Tło V2. No to to jest tło o takie. Tutaj w te gwiazdki. Czy tam co tam, nie wiem. Gwiazdy czy co tam. Tego nie udostępniam.
To jest zegar, po prostu taki zegar. Też mogę wam udostępnić, to będzie wszystko w opisie oczywiście. Lotlog, to jest po prostu, to jest zwykły lotlog gruwa. Po prostu, żeby nie instalować sobie cały czas zdalnie, że wchodząc na stronkę, kopiować link i tak dalej. Mam wszystko ustawione już w dodatkach, klikam instaluj. To jest motyw, też nie daje. No i tutaj właśnie poleciała legenda. To jest na przykład Noisik Król, zdobyłeś legendę. No jak po trafieniu jakiegoś heroika czy legendy, to wyskakuje zawsze. I to są okienka z lotem. Aha, to wyświetla po prostu na klanie legę, jaką lotliśmy. No to przykładowo to jest coś takiego. Mamy to. No nie wiem, co byśmy mogli dać tutaj. Kurta. Upadłego strażnika. Przedmiot legendarny. No i to wyświetla na klanie. No tu wyroko ucieka, chociaż ja jako nie mam. To wyświetla na klanie po prostu. Jeżeli zdobędziemy jakoś tego, to automatycznie wysyła. No to jest tak. No to są chyba wszystkie moje dodatki. Takie tutaj mam. Tutaj jeszcze tak przewinę. To są właśnie te dodatki. Trochę tego mam, ale no. Przydaje się. I tutaj jeszcze raz coś daję. No i to tę paczkę dam w opisie. To te dwa ostatnie tak samo. Zegar też dam. Tło mogę dać. Chodzenia tyłem nie daję oczywiście. No i chyba to wszystko. No dobra, jeszcze jestem tutaj na chwilkę. Uprzedzając pytania niektórych osób. Halo Noisik, jak to zainstalować? Czemu mi to nie działa? Halo, co to się dzieje z tymi dodatkami? Nie chcą mi działać. Nie wyświetla mi się wszystko. Czy coś się buguje? No to pierwszą rzecz, jaką musicie zrobić, to mieć reputację na plusie, żeby w ogóle wejść w kreator dodatków. To sobie jeszcze level dobiję na szybko. Ten 2, 2, 3, 6, żeby był. Dobra, mamy. No to tak o, uprzedzając pytania niektórych osób, no to musicie mieć reputację na plusie. Tutaj mam podrzucę sklejkę w opisie. Tak o, to wszystko ze sklejki kopiujecie. Wchodzicie w kreator dodatków, klikacie nowy dodatek. Wklejacie tutaj, damy sobie testowy. Wklejacie tak, zapisujecie. Aha. Zapisujecie sobie. Klikacie publikuj. Dodatek powinien być tutaj. Moje dodatki. Na samym dole powinien być testowy. Odświeżmy. O, tu był już. No więc tutaj macie dodatek testowy. I po prostu z tego moje dodatki instalujecie go. Gdzie on był teraz? Tutaj. Instalujecie go i to powinno działać. Nie ma nawet... No, musi działać. Mi działa, to czemu wam nie działać ma? No dobra, to już jest taki ostateczny koniec.